Rząd przyjął projekt ustawy budżetowej na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Zakłada on rekordowy deficyt na poziomie przekraczającym dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych. Co to oznacza dla zwykłych obywateli? Już wiemy o kolejnych podatkach i planowanych podwyżkach starych, a możliwe jest również ograniczenie programów społecznych. Jednak słaby budżet zagraża również naszej suwerenności.
Kraj zadłużony, kraj, który ma taki stan finansów publicznych jak dzisiaj, no nie jest krajem mocnym, silnym, krajem, który nie podlega zewnętrznym wpływom.
Sytuację nad Wisłą bacznie obserwują Niemcy, którzy co jakiś czas ustami publicystów przekazują swoją strategię. Nieoceniony w tej roli jest Klaus Bachmann, który w lipcu tego roku straszył, że Polsce nikt nie pomoże, bo jest poza strefą euro.
Nikt nie będzie ratował Polski, aby nie dopuścić do efektu domina, jak robiła to Angela Merkel w przypadku Grecji. Mniej niż trzynaście procent polskiego długu znajduje się w rękach zagranicznych, dlatego w przypadku kryzysu banki nie będą obawiały się upadku.
Brzmi to jak szantaż. Albo wejdziecie do strefy euro, albo nikt wam nie pomoże. Klaus Bachmann podaje przykład Grecji. Przypomnijmy więc, jak tam to wyglądało. Były grecki minister finansów Yanis Varoufakis oskarża Niemcy o doprowadzenie do kryzysu gospodarczego. Jego zdaniem Niemcy zmuszały Grecję do wprowadzania reform, które z finansami nie miały wiele wspólnego, a chodziło jedynie o wzmocnienie politycznej roli Berlina. Grecja uległa, a gdy rozpoczął się kryzys, Niemcy nie zgodziły się na rozłożenie na raty greckiego długu w obawie o niemieckie banki.
Co spowodowało, że Niemcy na przykład przejęli bardzo poważne aktywa, różne porty, różne istotne właśnie przedsiębiorstwa. I, i w ten sposób Niemcy chcą się, mówiąc kolokwialnie, dobrać do polskiej gospodarki.
Warto również spojrzeć na książkę Janisa Varoufakisa Adults in the Room, w której odsłaniał szczegóły europejskiej polityki podczas greckiego kryzysu. Przedstawia on Donalda Tuska, który wtedy był przewodniczącym Rady Europejskiej, jako silnego stronnika Niemiec, który namawiał greckiego premiera do poddania się berlińskiemu szantażowi.
Spotkaliśmy się z Donaldem Tuskiem, polskim przewodniczącym Rady Europejskiej. Jego przesłanie było jednoznaczne. Od tej pory na żadnym spotkaniu nie powinno być mowy o umorzeniu długu.
Grzechem pierworodnym greckiego kryzysu było wstąpienie do strefy euro, które niejako przypieczętowało los ich gospodarki, a wzmocniło Niemców.
Waluta euro jest sposobem, można powiedzieć, zniewolenia przez Niemcy de facto gospodarek i systemów monetarnych innych krajów europejskich. Niemcy są jedynym krajem, które na tej walucie, wspólnej walucie wygrywają. Wszystkie inne kraje tracą. My możemy obserwować naszych sąsiadów, jakie potężne perturbacje dla tych gospodarek wprowadziło euro.
Na straży polskiego złotego, który chroni nas przed podobnym kryzysem jak ten, który dotknął Grecję, stoi prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński. I właśnie teraz pojawił się artykuł nikogo innego jak Klausa Bachmanna, który namawia Donalda Tuska do nielegalnego pozbycia się Adama Glapińskiego z fotela prezesa N B P.
Czy Tusk chce przegrać następne wybory i utorować PiS drogę do władzy, czy też istnieje inny powód, dla którego nie postępuje wobec Glapińskiego tak samo jak wobec Macieja Świrskiego?
Pytanie o te słowa politycy Koalicji Obywatelskiej przekonują, że oni będą działać zgodnie z prawem i że nikt nie podniesie ręki na prezesa Glapińskiego.
Ja nazywam się Katarzyna Kierzek-Koperska. Szanujemy prawo. Wiemy, że pan prezes jeszcze będzie na tym stanowisku, ponieważ tak gwarantują mu przepisy prawa.
To ewidentna zmiana zdania i ciekawe, jak długo trwała. Bo jeszcze w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku grupa posłów koalicji rządzącej złożyła wniosek o postawienie prezesa Glapińskiego przed Trybunał Stanu. Dodatkowo sam Donald Tusk w kampanii wyborczej zapowiadał, że jak oni wygrają wybory, silni ludzie wyprowadzą Adama Glapińskiego z budynku N B P.
Adam Glapiński jest nie tylko niekompetentny, Adam Glapiński jest nie tylko nieprzyzwoity w tym, co robi. Adam Glapiński jest też nielegalny. Nie będzie ani jednego dnia dłużej prezesem N B P. I nie trzeba będzie, nie trzeba będzie ustawy.
Bazując na doświadczeniu ostatnich prawie dwóch lat, na oświadczeniu obozu władzy, że będą postępowali zgodnie z literą prawa, należy patrzeć przez palce. Demokracja walcząca już nieraz pokazała swoją prawdziwą twarz. Było tak zarówno w przypadku przejęcia T V P i Prokuratury Krajowej, jak i wejścia do K R S-u. Wtedy ich zdaniem wszystko też było lege artis.
To będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
Rząd Donalda Tuska podjął już szereg decyzji korzystnych dla Niemiec. Wśród nich znalazły się okrojenie projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego, opóźnienie budowy elektrowni atomowych i lobbowanie ustawy wiatrakowej. Teraz Niemcy wyraźnie pokazują, że domagają się, aby Polska przystąpiła do strefy euro.
Donald Tusk miał kilka zadań, między innymi przyjęcie paktu migracyjnego, między innymi zrzeczenie się reparacji i między innymi wprowadzenie w Polsce waluty euro, rezygnacja z złotówki i przeniesienie wielkiej części rezerw, rezerw Narodowego Banku Polskiego do Frankfurtu nad Menem. I to się w tej chwili powoli, moim zdaniem, będzie realizować.
To również Klaus Bachmann, zanim jeszcze Donald Tusk przejął władzę, dwukrotnie pisał, jak będzie wyglądała demokracja walcząca. W październiku pisał o tym, że rząd będzie stosował metody państwa policyjnego, a w grudniu, na dwa dni przed zaprzysiężeniem rządu, poinformował, że Donald Tusk rzekomo przywracając praworządność użyje metod niedemokratycznych. Ciekawe, skąd wiedział.
Dlaczego organy ścigania tym panem się nie zajmują? On mieszka w Polsce, ma chyba nawet obywatelstwo polskie. Jest tu gdzieś profesorem. On robi rzeczy, które no, po pierwsze powinny prowadzić do pytania, kim właściwie jest.
Tutaj chodzi o ewentualność związków ze służbami niemieckimi, a może i nie tylko niemieckimi.
Polska zarządzana przez Donalda Tuska krok po kroku zbliża się do niemieckiego ideału. Do pełni szczęścia brakuje jeszcze między innymi wstąpienia do strefy euro oraz współpracy przy wypychaniu Stanów Zjednoczonych z Europy. Ekipa rządząca wie, że na obie te kwestie Polacy nie chcą się zgodzić, więc trzeba to wprowadzić tylnymi drzwiami. Na szczęście państwo ma tak zwane bezpieczniki i w tym przypadku są to prezes Glapiński i prezydent Nawrocki. Paweł Błoch, Republika.